Po odkręceniu śrub tych wszystkich <coughs> ściągamy. I co nam się ukazuje? Pompeczka. I wał, który napędza tą pompkę. Czyli ten tryb. Teraz nie jest tak prosto odkręcić. Oczywiście pierwszy raz. Trzeba wziąć płaski śrubokręt. Dlaczego odkręcam te plastikowe koło napędzające pompkę? Ponieważ tu jest śruba. W tym miejscu. Pojebało ich, kurwa. Tak nie byłoby trzeba tego wykręcać. W ten sposób blokuję, żeby wykręcić. Dobra dziesiąteczka musi być, żeby się nie obślizgiwało. O. Trzeba uważać na te koło, aczkolwiek ono ma od nowości siedemdziesiąt sześć tysięcy na liczniku mam. A kółeczko seria. Praktycznie no nie zużywa się to, moim zdaniem. Widać z której strony, z napisem do, od tej strony. Żeby tak nie przekręcać, chociaż pewnie to nie, <clears throat> nie przeszkadza, nie? I mamy wał.